Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Bardzo miło, że tu jesteś. Dzisiaj zobaczymy sobie, jakie intencje ma osoba, o której myślisz wobec ciebie. Także serdecznie zapraszam na rozkład. Sprawdzimy sobie, jakie są te intencje, czego potencjalnie ci nie mówi i co myśli o tobie, co też potencjalnie zamierza. Także serdecznie zapraszam. No i oczywiście rozkład zrobimy sobie taki podzielony, można powiedzieć, na sześć etapów, gdzie każdy etap odpowiada na inną rzecz, na inny aspekt, także zapraszam, żeby wysłuchać, obejrzeć cały, no bo myślę, że warto znać cały przekaz. Także spójrzmy sobie, co tutaj widać. Zacznijmy od pozycji, od etapu pierwszego, na którym sprawdzimy sobie, co ta osoba naprawdę czuje. To jest chyba te najbardziej elementarne, podstawowe pytanie w tym, w tym rozkładzie. Ok, no i zaczynamy od takiego, takiego rozłożenia. E, Mamy tutaj pazia pentakli, mamy wieżę oraz mamy dwójkę buław. No okej, dobra, to jest ciekawe, ciekawe rozłożenie. Więc w kontekście tego, co ta osoba czuje, no mamy tutaj troszkę, troszkę chaosu, jakby nie było, troszkę takiego, nie wiem, czy coś między wami się może wydarzyło niedawno, czy, czy coś było takiego, co sprawiło, że gdzieś tam te emocje jakby właśnie skumulowały się i w pewnym momencie się jakby właśnie no tak tąpnęłaś, że to było, dało się poczuć. W każdym razie jest tu jakieś zainteresowanie, jest taki, no można powiedzieć, początek pewien relacji, jakby chęć poznania i przy tym wszystkim ostrożność, szczególnie patrząc na pazia pentakli. Więc ta osoba jakby jest zaciekawiona tobą, jest, chce to rozwijać, chce to zbadać. Natomiast no, paź pentakli powoli dojrzewa. I to też pokazuje dwójka buław, która jest, no jakby nie było, planowaniem. Czyli gdzieś tam może są jakieś plany, są jakieś potrzeby tego, tego rozwoju relacji, ale jeszcze nie ma konkretnych działań. Czyli tutaj intencje generalnie w tym kontekście patrząc, to pokazuje nam, że są tutaj plany, tak? Są plany na ten rozwój, są plany na zrobienie czegoś więcej, z tym, że ta osoba może właśnie albo w tym momencie myśleć o tym, co gdzieś tam między wami się zburzyło, runęło, patrząc na wieżę, albo dopiero coś zburzyć, tak, in, tak intencjonalnie. Czyli gdzieś tam może ta osoba zauważyła, że coś jest nie tak, że no przykładowo jakaś kwestia między wami jest nierozwiązana, no i ta osoba chce to poruszyć, tak? Czyli w tym momencie te intencje są tej osoby pozytywne generalnie rzecz biorąc, tak? Chce tę relację rozwijać, chce dalej iść w to, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast problem jest taki, że tutaj faktycznie ze strony tej osoby może być jakaś kwestia, którą uważa za nierozwiązaną i chce ją rozwiązać. Natomiast mówię, no tutaj całkiem spory horyzont, całkiem patrzenie takie w przyszłość, więc jeżeli szukasz tej relacji długoterminowej, no to może być to całkiem, całkiem przyzwoita osoba do takich rzeczy. Natomiast no, powoli, powoli rodzą się w tej osobie uczucia, które być może same ją zaskoczyły, bo początkowo może wydawało się jej, że to nic wielkiego, no ale twoja obecność wywołała w niej silne wewnętrzne poruszenie i to, i to widać. Także te intencje są na ten moment całkiem pozytywne, patrząc na te, na te karty, z tym, że może też w kilku kolejnych tygodniach, może nawet dniach, miesiącach ta osoba będzie chciała no gdzieś tam przeprowadzić jakieś, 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 jakąś poważną rozmowę na temat, który być może was gdzieś tam dotyczył w przeszłości, może teraz dotyczy i jest czymś, co troszkę wadzi. Natomiast jest to z takimi dobrymi intencjami, żeby to właśnie ułożyć, trochę tak ogarnąć i dzięki temu iść po prostu dalej w świat razem. Także to wydaje się całkiem tutaj przyzwoite podejście. Zobaczmy dalej, bo dalej zobaczymy sobie, jakie są takie świadome intencje wobec ciebie, czyli trochę bardziej pogłębiając ten temat, trochę bardziej wchodząc w tą świadomość już, bo wcześniej sprawdzaliśmy bardziej to, jak ogólnie to wygląda, jak to wygląda, nieważne czy świadomie, czy nie. Natomiast, natomiast teraz sprawdzimy, co on konkretnie planuje w swojej głowie, tak? Co gdzieś tam, jakie te intencje są takie świadome. No i tutaj pojawia się nam kilka, kilka ciekawych podpowiedzi. Mamy tutaj piątkę pentakli, dwójkę mieczy oraz cesarzową. I tutaj jest, robi się ciekawie, bo ta osoba troszkę może czuć, że tak jakby nie ma ci nic do zaoferowania. Że czuje, że ona jest tym właśnie tutaj z piątki pentakli takim zimnem, takim czymś, co, czego raczej nie chcemy jako, jako ludzie, tak? Jako ktoś, kto wchodzi w relację. I ta osoba może uważać, że gdzieś tam ma trochę mało do zaoferowania, że nie ma tego ciepła w niej, że brakuje jej takich, można powiedzieć właśnie emocji typowo związanych z relacją i stąd też może wynikać unikanie decyzji. Jeżeli zauważyłaś, że, że ta osoba gdzieś tam nie chce decydować o czymś, że zwleka z pewnymi decyzjami, że nie wiem, może ty już coś tam zasugerowałaś jej, a ona to jakby odrzuciła czy, czy olała, to może właśnie świadczyć o tym, że tak jakby ta osoba zdaje jej się, że tak nie do końca ma te emocje konkretne w stosunku do ciebie i nie może ich zaoferować póki co, stąd też wynika te, te może zwlekanie. Więc, więc tak to, tak to widzę. Chociaż co ciekawe, tutaj Empress pokazuje, że te warunki są sprzyjające. I to jest znów nawiązanie do tego, co mieliśmy wcześniej, czyli gdzieś faktycznie podskórnie ta osoba wie, że tutaj coś z tego będzie więcej i chciałaby stworzyć coś z tego więcej, więc te plany jak najbardziej są. Natomiast to pokazuje, że gdzieś tam ta osoba póki co jest troszkę jakby wycofana z tego, że jest trochę taka, no można powiedzieć, spowolniona przez to wszystko. To znaczy, no dwójka buław chociażby pokazywała duże plany i to faktycznie widać, że, że gdzieś ta, ta wizja tej przyszłości jest fajna, no z tym, że aktualnie z czymś ta osoba się mierzy i te intencje, mimo tego, że chciałaby, żeby były jakieś tam może bardziej szczęśliwe, radosne, no są jakie są, czyli, czyli gdzieś tam oparte troszkę na tym braku z przeszłości i tutaj ta piątka kielichów, znaczy piątka pentakli o tym właśnie nam przede wszystkim mówi. Także spodziewaj się zwlekania, spodziewaj się odkładania pewnych decyzji, tak to może wyglądać, natomiast ten potencjał on widzi i no coś z tym będzie chciał robić. Pytanie, jak na to, jak do tego podejdzie. Jeżeli coś proponujesz, jeżeli jakoś masz taką kwestię, którą, o którą chcesz się zapytać, to w tym momencie będzie ciężko z decyzją, w tym momencie może być ciężko, żeby on podjął konkretną rzecz i wprowadził w życie, także może warto przeczekać, żeby gdzieś tam potem no nie męczyć tym tematem co chwilę, tylko właśnie raz porządnie zapytać i żeby on się zdecydował na coś konkretnego. To taka, można powiedzieć, wskazówka od kart. No bo teraz te decyzje będą ciężkie i będą troszkę, można powiedzieć, właśnie takie, no w stagnacji, że tak powiem, będzie ta, ta relacja. Natomiast plany są i to, to jest gdzieś tam, pokazuje, że intencje są generalnie dobre, więc za tym ciosem chciałbym pójść i sprawdźmy dalej, jakie są te nieświadome intencje wobec ciebie.
Czyli bardziej to, czego w sumie on sam nie do końca wie, ale gdzieś tam propaguje. Bo wiadomo, że no generalnie jest tak, że człowiek jako taka istota rozumna ma tą świadomość i gdzieś tam też czasami pewne nawyki, pewne wzorce implikuje w życie, mimo tego, że świadomie ich nie wykonuje. Tak, tak, tak to już jest. Także spójrzmy. As kielichów, dwójka kielichów, no i znowu wieża po raz drugi w tym rozkładzie. To jest, to jest ciekawy, ciekawy rozkład. Zaczynając od tego asa, tutaj znów pojawia się nam, jak widzisz, dużo energii tej miłosnej, tak? Mamy dwójka kielichów, mamy asa, no tej, tej energii miłosnej jest dużo, więc te zamiary jego są całkiem pozytywne. On może ci proponować jakieś spotkanie, może proponować, jeżeli było coś między wami gorzej troszkę, może ostatnio, to może proponować jakieś takie, wiesz, przeprosiny, jakieś ugoda, coś takiego. Czyli generalnie coś, co potencjalnie nie tyle, co właśnie będzie takim wystrzałem emocji, ale będzie próbą kontynuacji tego, co było wcześniej, żeby, żeby ta relacja toczyła się tak w miarę, w miarę dobrze. Więc możesz spodziewać się właśnie zaproszenia na spotkania, jakichś rozmów, takiego z jego strony generalnie inicjowania różnych rzeczy. Mamy asa, mamy początek i dwa razy kielichy, w tym dwójka kielichów, czyli gdzieś te, te właśnie takie no, emocje miłosne, romantyczne, to, to będzie się pojawiało. Więc generalnie w nim jest duże pragnienie takiej relacji głębokiej, relacji, która będzie prawdziwa, relacji, która nie będzie na chwilę, tylko będzie faktycznym partnerstwem. To będzie dbanie o taką zwykłą codzienność, o wykonywanie swoich obowiązków i stworzenie takiego miejsca, takiego domu, takiej bezpiecznej przestrzeni, gdzie można po prostu żyć i jednocześnie robić swoje rzeczy, robić to, co się lubi, ale jednocześnie właśnie być w tym partnerstwie, więc tak jakby dać sobie wolność, mimo tego, że być też, mieć też czerpać te korzyści z bycia razem, więc jest to takie partnerstwo na zasadzie takich bardzo, na zasadach takich bardzo fair, takich zasadach, które właśnie polegają na tej równowadze, na, na tym takim, na tym szczęściu generalnie dla, dla was obojga. Także to jest, to jest bardzo fajnie, no tylko znów pojawia się ta wieża, co pokazuje, że te intencje nie tylko świadomie, ale też nieświadomie e, chcą coś zburzyć. Tak to widzę. Czyli e, może mieć ten mężczyzna intencję, żeby pewne iluzje, pewne niejasności zburzyć, szczególnie na przykład w kontekście, jeżeli ty też, też nie do końca wiesz, co z tą relacją dalej, czy on chce czegoś, czy nie, no to być może to jest znak, to jest sygnał, że zbliża się moment, w którym to on będzie chciał coś burzyć, będzie chciał burzyć iluzję, więc no, to jest generalnie karta w tym kontekście dobra, bo pokazuje, że chce zburzyć iluzję, żeby postawić coś nowego, znaczy nowego, coś bardziej na jasnego, tak? Bardziej jawnego. Więc to brzmi całkiem dobrze. Natomiast no, ostatecznie ta osoba chce z tobą miłości, takiej prawdziwej, wzajemnej, emocjonalnej i właśnie ten, ta kombinacja tych kielichów mówi o tym bardzo wyraźnie. Czyli serce tej osoby jest otwarte, jest gotowe, może nawet już lekko zakochane, ale ona może tego jeszcze nie rozumieć, no bo wie, że właśnie tutaj troszkę nam to komplikuje, no troszkę tak też może burzyć dotychczas, dotychczasowy świat i to, i to jest ten taki mankament, można by rzec, chociaż myślę, że tutaj w kolejnych dniach, w kolejnych gdzieś tam miesiącach może, może sobie, możecie sobie z tym poradzić i będzie już wszystko w tym, w tej materii w porządku. Także to jest całkiem taka pozytywna w tej, w tej kwestii wiadomość, szczególnie jeżeli chcesz tą relację dalej budować, to tutaj karty mówią, że jest do tego pole i to, to jest tutaj ważne. Ok, idziemy dalej. Dalej sprawdźmy sobie, jakie działania planuję podjąć. U, i tutaj ciekawie, bo pojawia się nam do, dosyć duża dynamika, dosyć duża siła też. No i oczywiście sprawiedliwość. Także zaczynając od tego rycerza, jakaś, jakaś rzecz czeka już bardzo tak mocno przed, przed wami i no dosyć może impulsywnie się wydarzyć od tego momentu, czyli gdzieś może w ciągu kilku tygodni jakaś ważna rzecz. Być może związana z gdzieś tam urzędnikami, jakąś papierologią, czymś takim, wiesz, no sądem. Jeżeli czekacie na jakąś decyzję od sądu, jakieś papiery w związku z jakimś tam, nie wiem, ślubem cywilnym czy coś takiego, no whatever. Jeżeli czekacie, to, to być może tutaj, znaczy też może na przykład czekasz na jego decyzję, że on chciał, będzie chciał wziąć tam na przykład ślub czy coś takiego, no to właśnie tutaj to pokazuje się, że gdzieś może w tym kierunku to iść, bo pojawi się ten poryw, pojawi się ten taki nagły impuls, więc może to być właśnie związane z urzędem jakimś, z urzędnikami. To co więcej, chcę, żeby to wszystko było fair, żeby to było rozwiązane tak jakby no dla obu stron dobrze, więc spodziewaj się takiej no znów potrzeby rozwiązania tego po prostu fair. Także, także ta sprawa będzie rozwiązana tak właśnie, no myślę, że całkiem, całkiem dobrze dla ciebie. Natomiast no tutaj ta osoba chce działać i w tym momencie już planuje te, te działanie. W tym momencie już gdzieś chce w te działanie iść.
Natomiast ta osoba zdaje sobie sprawę, że tutaj ważna jest odpowiedzialność, więc z jednej strony pojawia się duże pragnienie, z drugiej strony pojawia się też taka, wiesz, no, taka myśl o odpowiedzialności właśnie, że gdzieś tam, jeżeli na przykład ślub, jeżeli jakaś ta decyzja urzędowa nastąpi, no to będzie to bardzo takie wiążące, no i nie będzie dało się z tego wyjść, więc znaczy, no będzie dało, ale powiedzmy, że to już wtedy nie będzie miało sensu, więc jak się zdecyduje, to już jakby no tak poważnie, nie? A nie tak, a nie tak byle jak. Więc jeśli padnie decyzja, to już na pewno padnie i to będzie, to będzie myślę taka decyzja ostateczna, więc spodziewaj się jej w końcu, w, w kolejnych trzech, czterech tygodniach, maksymalnie do kilku miesięcy ta decyzja padnie. Także jeżeli oczekujesz, to myślę, że jest to całkiem dobra wiadomość. Natomiast tymczasem zobaczmy sobie, co dalej, bo tutaj jeszcze mamy kilka rzeczy, ale w międzyczasie chciałbym Cię zaprosić serdecznie na stronę duchowy kierunek kropka p l. Jeżeli potrzebujesz bardziej indywidualnego rozkładu, potrzebujesz zapytać się o swoją indywidualną sytuację kart, to zapraszam serdecznie, tam możemy sprawdzić, o co chodzi i możesz podjąć decyzję opartą na, na tym, co widać w energii, czyli taką, myślę, no najlepszą dla Ciebie. Także serdecznie zapraszam na duchowy kierunek kropka p l. Natomiast idziemy dalej, bo, bo dalej mamy to, co go powstrzymuje potencjalnie przed tą relacją, czy tam no wejściem głębiej w tą relację. No i tutaj karty dwójki kielichów, karta dwójki pentakli i śmierć. No to jest ciekawa sytuacja. To pokazuje, że w tym momencie on balansuje troszkę, czyli może tak gdzieś się pojawiać, może znikać, może pisać, może kochać, a potem nienawidzić, tak w przenośni. Natomiast to, co go gdzieś tam powstrzymuje, to jest, mam wrażenie, to, że jeszcze chyba za mało spotkań mogło być dla niego. Według niego jeszcze za mało cię zna, tak mi się zdaje, patrząc na dwójkę kielichów chociażby. Możliwe, że może oczekiwać jeszcze gdzieś potencjalnych właśnie, potencjal, potencjalnego kontaktu, tego, żeby wyjaśnić sobie parę rzeczy. I co ciekawe, być może gdzieś w takiej podświadomości chodzi mu po głowie taka kwestia, która nie do końca pasuje i być może będzie chciał cię trochę nastawić, zobaczyć, czy jesteś taka, że tak powiem, podatna na to nastawienie. Być może jakaś kwestia, którą, którą już zdradziłaś mu, no nie wiem, że lubisz jeść powiedzmy pizzę z ananasem, przeszkadza mu <laughs> i chce to zmienić. Chce spróbować powiedzieć, że pizza z ananasem nie jest dobra, natomiast no takie rzeczy nie działają, więc pytanie, jak chce to zrobić, nie wiem. Natomiast nie odbieram tego aż tak źle, bo może się okazać, że nie jest to aż taka, wiesz, kwestia, wiesz, to nie jest kwestia jakaś tam poważna, tylko bardziej taka jakaś pierdółka. Natomiast on może, on może w tym wynajdować jakąś taką no fundamentalną rzecz. Więc, więc to może próbować zmienić, znaczy zmienić, no tak bardziej spróbować cię przekonać, że, że słuchaj, no ten ananas na pizzy, no to nie pasuje. <laughs> ale, ale no jest taka kwestia, którą będzie chciał może zmienić i, i dopiero wtedy być może odblokuje się troszkę, więc taka przyziemna rzecz, taka jakaś sprawa, którą, o którą gdzieś może nie zgadzaliście się. W rozmowach wyszło, że wiesz, ty masz taki pogląd, on ma taki, no i co teraz? On powiedział, że okej, okej, tam bla, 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 w sumie to nieważne, no ale gdzieś go to troszkę męczyło, męczyło, no i pomyślał sobie, że a w sumie może pogadam z nią, bo ja mam taki dar, że przekonuję ludzi, to może ją przegadam, może ją przekonam, że ta moja wersja jest lepsza. Może pokażę jej, że, że, ten, że to jest lepsze. Także ta transformacja, którą właśnie pokazuje śmierć, myślę, że w tym kontekście takiej chęci zmiany, którą nie tyle co chce ci narzucić, ale może chce namówić troszkę do tej zmiany i, i potencjalnie będzie chciał gdzieś to przekazać ci w ciągu kolejnych rozmów. Stąd też wynika ta chęć jeszcze pogadania, porozmawiania przed konkretnym wejściem w coś głębszego. Tak to widzę. Także spodziewaj się rozmów, spodziewaj się kolejnych gdzieś tam, wiesz, debat na temat tego, co, co dalej między wami i w nich potencjalnie może wyjść, o co chodziło z tą zmianą, z tym, co on gdzieś tam widzi jako potencjalnie lepszą decyzję, lepszą e, rzecz niż to, co, niż to, co, to, co ty uważasz za dobre. No i dobra, kończymy ten rozkład ostatnimi trzema kartami, ostatnią kwestią, czyli tego, co, co tutaj się pokazało w kwestiach na, na tym kolejnym etapie. Tutaj jest bodajże, co ją popycha do działania. Jakie są motywacje, jakie są nadzieje. Okej, mamy ciekawy, ciekawy rozkład. Czwórka, czwórka mieczy, czyli spanko, stagnacja, ale też cesarz i as pentakli. To pokazuje całkiem ciekawy nowy początek, takie nowe rozdanie dla tego człowieka. Pokazuje to, że być może po, po lekkiej stagnacji w relacjach, po tym, co działo się wcześniej, no w jego życiu e, zapanowała chęć troszkę czegoś więcej. Być może jakieś relacje poprzednie były trochę nudne, trochę takie, wiesz, e, że się chciało spać. A tutaj z tobą jest trochę inaczej, trochę ciekawiej i, i jednak no, ten początek nowy między wami to, to jest coś, co, co dla niego przyniosło trochę orzeźwienia, trochę takiej morskiej bryzy, trochę go pobudziło i to sprawia, że on chce w to iść.
Być może on też widzi w tym takie mm, lekkie zaczątki tego, że on ma w tej, w tej relacji całkiem niezłą władzę, jakby nie było, że jest tym mężczyzną, który ma swoje zdanie w tej relacji, że nie jest kimś, kto, kto się nie liczy dla kobiety, to też go może zachęcać. I to jest, zdaje się, nie w takim złym sensie, że wiesz, on cię wręcz tam po kątach dyryguje, ale raczej w takim sensie, że właśnie ma swoje zdanie w tej relacji, że, że nie jest tym przysłowiowym pantoflem. I to, myślę, go też zachęca, szczególnie właśnie po poprzednich relacjach, gdzie być może trochę mu się to znudziło, że tak żona mówi mu o, o tym, jak to, jak to będzie wyglądało, zarządza budżetem, planuje wszystkie wycieczki i takie rzeczy, no wszystkie fundamentalne rzeczy robi żona. I to, czy tam żona, czy partnerka. I to go mogło trochę nudzić, no bo po, po tylu, po tylu, nie wiem, tam miesiącach czy latach tej relacji pokazało mu się taka właśnie kwestia w głowie, że w sumie to on nic nie może decydować, nic nie może samemu stwierdzić, czy, czy razem wspólnie z partnerką i trochę tego, to go trochę nudzi. Więc ten nowy start, gdzie on może troszkę więcej władzy mieć po tym okresie takiej stagnacji, nudy, jest dla niego jak takie właśnie odświeżenie. I myślę, że tutaj całkiem to go też mocno przyciąga do tego, żeby ta relacja dalej trwała, żeby ona była, bo po prostu czuje się w niej dobrze i, i też no na pewno ta kwestia tej władzy, tej takiej, może nie władzy, tylko właśnie zdania, to powoduje szczególnie, że on teraz wręcz chce trochę odbijać sobie te poprzednie relacje, w sensie takim, że wiesz, jeżeli w poprzedniej relacji on nie miał zdania, to teraz w tej relacji on chce mieć nawet trochę więcej zdania niż, niż połowę, że tak powiem. Więc może chcieć trochę odbijać to. Ale myślę, że ty go sprowadzisz do parteru i, i gdzieś tam powiesz mu, znaczy pokażesz mu, że tutaj ma być fair, a jak nie, to wcale. Także tutaj nie jest to takie gdzieś tam, wiesz, złe. Nie mówię, żeby uciekać, tylko po prostu e, też tak zaufać temu procesowi. I myślę, że będzie okej. Także to tyle. Dziękuję serdecznie e, za, za ten, za wysłuchanie do końca. Bardzo mi miło, że tutaj tyle ze mną spędziłaś czasu. E, tymczasem dziękuję i oczywiście zapraszam, jeżeli masz ochotę, na rozkłady indywidualne na stronie duchowy kierunek kropka p l. Link w opisie, w pierwszej linijce, także zapraszam. A tymczasem jeszcze raz dziękuję, no i życzę miłego, pięknego dnia i do usłyszenia. Hej!